Witam Was, moi kochani, na moim śląskim kanale Słodki Smak Pasji. Kochani, dzisiaj do Was przychodzę z bułeczkami śniadaniowymi. Bułeczki te są bardzo prosto do zrobienia, są bardzo pyszne i chrupiące. Przepisem wzięłam od Moniki z kanału Pani M Kuchnia Smakowita. Moniczka ma jeszcze drugi kanał, Sałatki i Surówki. Oba te linki z kanałów od Moniki zostawiam Wam tutaj pod moim filmikiem. Bardzo zapraszam Was do Moniki na kanały, do subskrypcji. Bułeczki te są bardzo pyszne, bardzo moim domownikom smakowały. Piekłam je w niedzielę na śniadanie, szybko znikły ze stołu i musiałam w ta niedziela jeszcze drugi raz je piec. Także polecam Wam ten szybki i pyszny przepis i zapraszam Was teraz na filmik. Na bułeczki śniadaniowe potrzebujemy pół kilograma mąki pszennej typ pięćset pięćdziesiąt, trzysta mililitrów ciepłej wody, jedną dużą łyżkę soli i dwadzieścia gramów świeżych drożdży. Ciasto możemy wyrabiać ręcznie lub za pomocą miksera. Zaczynamy od tego, że w letniej wodzie rozpuszczamy drożdże. Następnie do misy miksera wsypujemy mąkę. Wlewamy rozczyn z drożdży. Rozczyn lekko przyprusza mąką i na parę minut zostawia pod przykryciem, aż drożdże zaczną pracować. I kochani, mąka się już tu podniosła, czyli drożdże zaczynają już pracować. Dodaję łyżka soli i wyrabiam wszystko w mikserze przez dobre dziesięć minut.
Ciasto jest bardzo dobrze już wyrobione. Wyciągam je z misy miksera. Moja powierzchnia, jak będę te ciasto wyrabiać, przesmaruję trochę olejem. Następnie wyciągam ciasto z misy. Ciasto ma super konsystencję, kochani. Nie klei się do dłoni. I tak na tej stolnicy zostawię je na piętnaście minut pod przykryciem. Ciasto nam bardzo fajnie tutaj już wyrosło. Podzielę je na mniejsze kawałki. I za pomocą wagi odważa każdy kawałek na mniej więcej osiemdziesiąt gramów. Każdy kawałek ciasta tak jeszcze w rękach przegnieta, przekulą i odkładam je na stolnica, którą ino mu posmarowano tak lekko olejem. Następnie przygotowujemy blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia i na to układamy bułeczki. Z tego przepisu wyszło mi dziesięć sztuk. Bułeczki przykrywamy ściereczką i zostawiamy na kolejne piętnaście minut do wyrośnięcia. W tym czasie załączamy piekarnik góra-dół na dwieście czterdzieści stopni. Na dno piekarnika dajemy szklaneczkę czy jakiś żaroodporny pojemnik z, z wodą, żeby po prostu w piekarniku wytworzyła nam się para. Po piętnastu minutach bułeczki fajnie podrosły. Nacinam je wzdłuż ostrym nożem i pieka je w piekarniku przez piętnaście minut. Każdy piekarnik piecze inaczej, także kochani musicie popatrzeć, jak one u Was po piętnastu minutach będą wyglądać. W każdym bądź razie powinny mieć złotawy kolor, być dobrze wypieczone, jak z góry, tak i od spodu. Tutaj są moje gotowe bułeczki. Kochani, bardzo fajnie wyglądają. Są tak równomiernie wypieczone od spodu. Bardzo fajnie się wypiekły. I na kratce zostawię je teraz do wystygnięcia. I przestygnięte bułeczki, ale jeszcze ciepłe, wkładam do koszyka i idziemy zajadać śniadanko z moją rodzinką.
I to na tyle, kochani. Zapraszam Was do pieczenia. Zapraszam Was na kanał do Moniki, Pani M Kuchnia Smakowita. Linki do jej kanałów znajdziecie w opisie. Kochani, ja Was też zapraszam do komentowania, do subskrypcji, kto jeszcze nie ma subskrypcji, a my widzimy się zaś na następnym filmiku. Pa, pa, kochani.